Cześć, tu Kamil z Fundacji Agere Aude. Upłynął kolejny rok naszej działalności. Chcielibyśmy się pochwalić najciekawszymi realizowanymi przez nas projektami.
Jednym z większych projektów, które właśnie realizujemy z fundacji, jest Misja Partycypacji. Jest to projekt finansowany z funduszu E O G. Co on przedstawia? Ano przede wszystkim taką ogromną dawkę wiedzy, inspiracji, jak zacząć angażować się lokalnie, ale też jest to dawka wiedzy dla osób, które już są zaangażowane. Co można znaleźć na stronie Misji Partycypacji? Przede wszystkim odpowiedzi na pytania, jak zacząć angażować się lokalnie i jak współpracować z mediami, ale też zachęcamy gorąco do przeczytania naszego e-booka, gdzie znajdą Państwo bardzo wiele istotnych informacji o działalności wolontaryjnej. Oprócz tego są też podcasty dostępne na kanale na Spotify Misja Partycypacja, gdzie możecie Państwo usłyszeć bardzo ciekawe wi- wywiady z różnymi aktywistami z przeróżnych środowisk.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku nasze prężne działania doceniła Ogólnopolska Federacja Organizacji Pozarządowych, przyjmując naszą fundację do swojego grona.
Właśnie zakończyliśmy projekt Gryfne Beboki i gdzie je znaleźć i szykujemy się do kontynuacji tego projektu. Przypominamy również, że ciągle na naszej stronie w w w kropka gryfne beboki kropka p l dostępne są gry oraz scenariusze zajęć. Możecie zajrzeć i zapoznać się z historiami naszych beboków.
Naszym kolejnym projektem, dosyć dużym, jest projekt Kulturalna Transfuzja, również finansowany z funduszu E O G. Na czym polega ten projekt? Przede wszystkim na edukacji kontekstowej, czyli uczymy uczniów, ale też edukatorów, jak łączyć różne wątki z różnych światów, to znaczy mm, trochę z kultury, trochę z psychologii, e, a nawet z fizyki bądź z mm, innych e, przestrzeni nauczania. To wszystko można znaleźć w gotowych scenariuszach, które znajdziecie Państwo na stronie kulturalna transfuzja kropka p l. Oprócz tego za chwilę, już wkrótce pojawią się tam gry edukacyjne oraz wiele, wiele więcej. Serdecznie zapraszamy.
W ostatnich miesiącach intensywnie pracowaliśmy również nad naszą stroną internetową. Oficjalnie prace zostały już dawno zakończone, a ich efekt mogą Państwo zobaczyć pod tym linkiem. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do odwiedzania.
W maju rozpoczęliśmy pracę nad projektem Stop Hate – Wybierz język bez przemocy. Jest to projekt skierowany dla lokalnej młodzieży, w którym wraz z ekspertami opracowujemy badania i odpowiadamy na pytania, kto najczę- najczęściej jest hejtowany, gdzie najczęściej pojawia się hejt oraz jak hejtowi przeciwdziałać.
Ten rok był też pierwszym rokiem intensywnej działalności naszego studia. Mieliśmy przyjemność pokazywać Państwu zza kulis nasze działania, nasze projekty i życie fundacji. Mam nadzieję, że nadchodzące w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nasze wspólne spotkania za pośrednictwem obiektywu będą dla obu stron równie przyjemne.
Przypominamy, że prowadzimy zapisy na Eurolekcje w ramach naszego punktu Eurodesk Chorzów. Więcej informacji możecie znaleźć na naszym Facebooku.
Kończąc to wydanie, chcielibyśmy życzyć Państwu samych dobrych chwil w nowym roku. Zrozumienia, dużo radości i satysfakcji z własnych wyborów i podejmowanych działań. Niech nowy rok będzie dla Państwa nową szansą na spełnianie marzeń i realizację wytyczonych celów.